Siema, z tej strony JustPlayNoob, a to jest kolejny odcinek z Undertale. Um, no to kontynuujemy naszą przygodę. E, dobra, co my tu mamy? Co? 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 No nic. Wybacz, Undyne tak jakby powiedziała nam, że tu jest człowiek w okolicy. Więc jakby my, króle, królewska gwardia, blokujemy wejście do windy. Nie. Nawet jeśli winda teraz nie działają, dajemy z siebie wszystko, panie Undyne. Aha. A ten... A, to ten mówi co, co, co. Spoko. Okej, to jest jakiś lab. Czekaj, tam coś chyba było na dole. Co to jest? Co to? Tralalala. Jestem yy, ręcznym wędrowcem. Czy ty też yy, rzecznym... Men... Sorry, nie, nie mogę tego powiedzieć. To nie ma znaczenia. Kocham pływać moją łodzią. Choć chciałbyś dołączyć? Nie, nie chcę płynąć twoją łodzią. Co? O. To dostęp nie. Chyba też nie. Nie ma. Nie, to nie ma znaczenia. To chyba, żeby się przesuwać po lokacji, która mi się zdaje. Okej, jakiś lab. To chyba ten lab Gastera. Jest taka postać podobno. Co? To jest Gaster? Nie, Gaster jest biały i ma czarne ciuchy. Ojej, mój Boże. Nie wiedziałam, że pojawisz się tak, tak wcześnie. Jeszcze nie umyłam, nie jestem ubrana. Jest... Jest wszędzie bałagan i... No co? Przepraszam w ogóle za mój głos, po prostu jestem zmęczony. Naprawdę, jeśli nie słyszycie mnie trochę, to przepraszam za to. Musicie po prostu podgłosić trochę. Eee, hej, jestem doktor Alphys. Jestem królewskim naukowcem. Asgora. Czyli twoja płeć jest potwierdzona, jesteś chłopakiem. Okej. Słyszałam o tej postaci i podobno jest czymś na L, ale skoro jestem królewskim naukowcem, a nie naukowczynią czy coś, To powinno być królewską. No, czyli to jest chłop. Ale e, nie jestem jednym z tych złych gości. Tak w sumie, odkąd opuściłeś ruiny, ja em, obserwowałem twoją podróż przez moją konsolę. Twoje walki, twoje przyjaźnie, wszystko. Na początku miałem się zatrzymać, ale oglądanie kogoś na ekranie sprawia, że zaczyna się go lubić. Więc e, teraz chcę ci pomóc. Dzięki mojej wiedzy z łatwością przeprowadzę cię przez Hotland. Znam drogę prowadzącą prosto do zamku Asgora, więc nie ma problemu. No, tak w sumie e, jest jeden mały problem. Dawno temu stworzyłam robota o imieniu METTATTON. Moim planem było zrobienie z niego robota rozrywkowego. E, no wiesz, taka jakby gwiazda telewizyjna. No, w każdym razie ostatnio zachciałam, by był z niego pożytek. No wiesz, tylko takie małe praktyczne poprawki. Takie jak, takie jak um, anty, antyludzkie zdolności bojowe. Oczywiście, kiedy zobaczyłem, że się tu zbliżasz, poszłam usunąć te zdolności, no ale gdy to zrobiłem, popełniłem taki trochę dzie- dziecinny błąd. No i teraz on M jest niepowstrzymalną i zabójczą maszyną, e, żadną e, żądną ludzkiej krwi. E, he, he, he. Ale e, mam nadzieję, że nie, wpad- nie wpadniemy na niego. Pewnie zaraz wpadniemy. Słyszałeś coś? No nie, no serio. Musiałeś wykrakać. O nie. Och tak. Witajcie, ślicznotki. Jestem chłop, gościu. W dzisiejszym teleturnieju. O rany, już mogę powiedzieć, że to będzie świetny spektakl. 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 Proszę o wiele brawa dla naszego cudownego zawodnika. A Alphys? To twoja ostatnia, twoja pierwsza gra. Śli... Będę mówił śliczny, bo ślicznotka tutaj. Dziewczynek jakiś taki.
E, Okej, dalej. Nie ma problemu, to dziecinnie proste. Jest tylko jedna zasada. Odpowiadaj poprawnie albo gin. Nie wiedziałem, w teleturniejach jakoś inaczej to mówili. METTATTON atakuje. A ta z tyłu co? Muniu, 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 zła jest pewnie. Eee, chciałem nikogo nie zabić, ale zabiłem już... Już trochę w Snowdin, trochę, bo chciałem trochę jewaja zdobyć. Myślałem, zapomniałem, że to ma wpływ na dalszą rozgrywkę. Więc litość. Zacznijmy od łatwego pytania. E, jaka jest nagroda za poprawną odpowiedź za samochód? E, co ona? Ona mi pokazuje odpowiedzi. Co? Jak nazywa się król podziemia? To już wiem. Asgore Dreemurr. Nawet nie musiałem mi podpowiadać. Nie gadamy o tobie. Z czego zrobione są roboty? Eee. No, widzicie, ona mi tu pokazuje B. To jest na łatwe pytanie. Dwa pociągi, a i pociąg... Nie chcę mi się tego czytać, ona mi tu zrobi. Większość youtuberów pewnie nawet tego nie czyta, tylko czeka na odpowiedź opis. Turniej wciąż trwa. Nie licz na wygraną. Ile much jest w tym słoiku? Policzę. E, na pewno pięćdziesiąt cztery. Wcale nie użyłem podpowiedzi. Jej twarz na to wskazuje. Dobra, usunę stąd poduszkę. Zagrałem w grę pamięciową. Co to za potwór? No żabet! Ona mi źle pokazuje. Ona mi pokazuje... No dobra. Aha. Okej. Czy powiesz, co powiesz na to? Czy wylizałbyś ducha? Co? Nie! W sensie co? Świetna odpowiedź, kocham ją. Kolejne łatwe pytanie. A co jeśli odpowiem źle? B. Aha, tracę H P, dobra. E, to w czwartym rozdziale wszyscy... Ja nie umiem tego przeczytać. Sorry.
No, po prostu ona za szybko mówi, tego się nie da. Alfis, Alfis, Alfis. Nie pomagasz chyba naszemu zawodnikowi. Och, mogłaś mi powiedzieć. Mam pewne pytanie, na które na pewno znasz odpowiedź. Ze yy, miłością, sympatią Alfis. Asgore, Undyne, człowiek. Kolega mi mówił, że to musi być dziewczyna. Taką dziewczyną jak Leonard to znam. Tutorial i Undyne. A tutorial nie ma, więc Undyne. Mm. Widzisz, Alfis, mówiłem że ci, że to oczywiste. Nawet człowiek się domyślił. Tak bardziej jej na magię na swojego zresztą. Nazywa po niej zmienne programy, pisze nawet historię miłosne o niej i o sobie. Dzieląc ze sobą rodzinne życie, pro, po, prawdopodobieństwo zakochania się sto, sto jeden procent. Aha. Yy, na grinie błęd... Na, na margines, margines błędu jeden procent. A więc z doktor Alfis ci pomogłam. Pomagał, pomagam, stracił swoje, program stracił swoje dramatyczne napięcie. Nie możemy kontynuować. Super, ale to cię powstrzymuje, ale to był tylko odcinek wstępny. Następnym razem więcej dramy, więcej romansów, więcej rozlewu krwi. Do następnego razu. Okej. Już słuchajcie, mało mi zostało do przejścia tej gry. I albo robimy pacyfist, albo genocide, albo to ostatnie pytanie, ono wcale nie, nie powinienem zapytać. Albo zagramy w to, co cały czas mi ktoś spamił. Deltarune. Zagramy w to. Bo... Czekaj, moment. Co? Co chcesz mi dać? Daj mi swój numer telefonu. Wtedy może jakby były jakieś kłopoty, mogłabym... Skąd masz... Ten telefon jest złomem, ej! To jest Nokia dwa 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 dziewięć czy coś. Nie, nie można nim nawet pisać. Daj mi go na chwilę.
Słyszałam krzyki, piłę i coś, proszę. Ulepszyłem go dla ciebie. Możesz, może pisać es em esy na maskowek na przedmioty, brelok na klucze. Nawet założyłem ci konto na podziemnym portalu społecznościowym. Teraz oficjalnie jesteśmy znajomymi. <laughs> Hehe, hehe. Trzy kropki, trzy kropki, trzy kropki, trzy kropki. Idę do ubikacji. Nie wiem jak wam, ale to na ubikacji mi nie wygląda. To w ubikacji się chodzi? Aha, okej. I nagle jej nie ma. Mhm. Alfie zmieniła swój status. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie oglądam walki Undyne. Teraz będzie mi to spamić. And, and Alfie jest... i tak jest niepokonana, więc później ja o tym spy-, później o to spytam. Teraz zadzwonię do człowieka, żeby go pokierować. Mhm. Oj! Wulkin przyspacerował do ciebie. Nie, nie chciałam go zabijać! Jezu. Pudło. No wiem, ale specjalne pudło. Ciesz się. A nie wytykasz. Eee, nie wiem, jak cię pokonać. Swoim dziwnym tyłkiem. O nie, on jest... On, on jest... Ach. Fucking do it. Krabowe ja... No nie, mam mało tych itemów. Dobra, chyba musimy go zabić. Słuchajcie, to i tak nam się nie, nie uda zrobić pacyfista, więc od razu go zabijamy i miejmy to z głowy. No właśnie. Twój love wzrósł. Zadzwonię już za chwilę. No pewnie zaraz teraz, nie? Zadzwonisz do mnie. Fajnie, że o tym mówisz. Tylko że niepokoisz potwory. Eee, słyszący dźwięk pary wody i z... To na pewno ciebie ten nastrój czy coś. Ale zmienia swój status. Nienawidzę dzwonić do kogoś, nie robię tego la, lamao. Lamao? Co to znaczy? Nieważne. Trus... Cuderol weszła ci w drogę. Nie, że specjalnie czy coś. Zbliż się. Podchodzisz bliżej, to są, ale nie za blisko. O! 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 Coś się stało. Oszczędź! Okej, czyli wiem, że na tym przeciwniku trzeba używać. Zbliż się. Nie, żebym coś o tym wiedział.
Wiem tylko trochę od brata. Zmieniam swój status. Omega trzymam, trzymałam pazur nad e, ostatnią cyfrą, cyfrą przez pięć minut. Omega, po prostu to zrobię, po prostu zadzwonię. No to dzwoń. No. No, klik. Ktokolwiek to był, rozłączy się zanim zdążył odebrać. Alfis. Hej, no więc niebieskie lasery, ech, to znaczy tutaj Alfis, cześć. Niebieskie lasery nie skrzywdzą się, jeśli nie będziesz się ruszał. Pomarańczowe, em, musisz przez nie przejść i wtedy, y, no, one nie, e, po prostu przez nie przejdź. E, narka. Okej, dzięki. Omega udało się. Pozdrawiam. Aha, dobra. Słuchajcie, będziemy to pominać, bo tak to ta gra będzie trwać w nieskończoność, jak będzie, ona będzie mi ten spamić, tak jak niektórzy z was spamią mi, żebym zagrał w Deltarune. Po prostu koszmar na dupie. O, fucking. Dobra, przynajmniej to jest, co to? Jest to przyłącznik. Wciśnij. O proszę. Albo zmienił swój status. O mój Boże, nie spodziewałem się, że człowiek gdzieś idzie iść. Okej, pomijamy to tak jak powiedziałem. Okej. No to idziemy. Ten to jest zamknięty, widzę. O, zhakowała coś. Co to jest? Strzel stat statek przeciwnika, przesuń pudełko, aby wykonać swoje zadanie. E, aha, okej. Okay. Mm. O. Jest, udało się, łatwe. Widzicie, jestem mistrzem R P G-ów. Mistrz, tak jak mówiłem w odcinku pierwszym z Undertale, że jestem mistrzem R P G-ów. To się nie zmieni. Naprawdę. Tak. Może jestem dobry, ale nie mądry. Moje haki można porównać z minusem. Nie, żartuję. Alfie zmieniła swój status, zastanawiając się... Dobra. Tylko tyle. Na pewno, słuchajcie, ta seria Undertale się szybko nie skończy, bo tu jeszcze tyle runów jest, tyle do zwiedzania jest. No. Szybko mi się to na pewno nie znudzi i szybko na pewno dzięki temu zdobędę dużo subskrypcji, za to, że zdobędę jakieś tam rzeczy, które może jak wygrać.
To po prostu dam wam jakieś tam wskazówki. Dryń. Hej, trochę tu ciemno, co nie? Nie martw się. Whakuję się w system świateł i trochę tu rozjaśnię. Kuchnia. O nie, co to kuchnia? O nie, och tak. Witajcie ślicznotki w premierze podziemnego programu. Gotowanie z robotem zabójcą. Słyszeliście ten zapach? To zapach mojej śmierci. Tak pachnie. Bo podgrzejcie swoje piekarniki, albowiem dziś mamy dla was specjalny przepis. Będziemy piec ciasto. Mój kuch- kochany asystent zbierze wymagane do tego składniki. Proszę wszystkich o wielkie brawa dla niego. Już proszę nam cukier, mleka i jajek. Przyniesie, kochanie. Przypominam, z tym mlekiem przypomina mi się stary. To smutna historia. Dalej nie wrócił. No trudno. Ale widać, że e, znaleźliśmy mleka. Patrzcie! To jest idealne do tego. Stary idzie. E, grasz w e, symulator starego. Twoim zadaniem jest szukanie mleka. Wyskakuje ci ikonka znalazłeś mleko. I nagle wygrywasz grę. A złe zakończenie jest takie, że nie znalazłeś mleka. Idealnie. Świetna robota, mój piękny. No dobrze mówisz. Mamy y, wszystkie potrzebne składniki do przesadzenia naszego ciasta. Mleko, cukier, jajka. Rety. Jedną wspaniałą chwilę ja to mogłem... Jak ja to... Ja to mogłem oknąć. Zapomnieliśmy o najbardziej istotnym składniku. Cukrze? Nie cukier. Ludzkiej duszy. O nie. Ktoś dzwoni. Dreń. Halo, jestem tak jakby trochę zajęty. Daj mi chwilę. Czy mógłbyś zrobić... Czy mógłbyś użyć... Czy użyłbyś jakiegoś zastęp, zastępczego e, składnika w swoim przepisie? Zastępczego sk- zastępczy składnik w sensie użyć, użyć innego nieludzkiego składnika? Po co? E, co jeśli ktoś jest mm, wegetarianem? Wegetarianem? Znaczy, to wspaniały pomysł, Alfis. Tak w sumie już mam rozwiązanie. Zawsze poręczny składnik o smaku ludzkiej duszy marki M T T. Puszka tego składnika jest tam na, na ladzie. Co to jest?
Może jakaś dusza. A więc skarbie, przyniesiesz ją tutaj? Okej. Jeśli to zakończy nasz spór, okej. No i o, jeszcze się... Co jest tu? Myślałem o tym, że to pójdzie w dół. Tak przy okazji nasz program trzyma się ścisłego harmogramu. Jeśli nie, jeśli nie prze, przy, przeniesiesz puszki w ciągu jednej minuty, wrócimy do naszego oryginalnego planu. Więc lepiej zacznij się wspinać, ślicznotko. Dryń. O nie, nie wystarczy ci czasu, by się tam wspiąć. Na szczęście chyba mam pewien plan. Gdy ulepszyłem twój telefon, dodałem kilka gadżetów. Widzisz ten duży przycisk z napisem plecak odrzutowy? Patrz teraz. Ej, to ja bym mógł... Skoro mam jetpack, to mogę iść, iść do ruin i wrócić do domu przez tą dziurę, nie? Proszę bardzo. Powinno wystarczyć paliwa na dotarcie na szczyt. Dobra, teraz leć. Właśnie ciekawi mnie ten telefon, chcę go zaraz zobaczyć. Ło! Spróbuję nie dostać, chociaż to będzie trudne. Co to jest? Też obrywam od tego? Ale to są składniki odżywcze. To ile to mi zadaje? jeden i pół H P? Nie, nic. Weszłem po to, żeby sprawdzić, nie dlatego, że trafiłem. Teraz zrobiłem to niespecjalnie. To też przypadkowo. Też. No, ale to mnie nie rani jakoś dużo. A trudno patrzeć na taką ilość jajek. Ech, fucking hell. Czas. O nie! Jest, mamy ten cukier, czy... Proszę, proszę. Wygląda na to, że udało ci się mnie pokonać, ale tylko dzięki temu, że pomogła ci genialna doktor Apis. Och, nawet nie wyobrażam sobie, co by się stało, gdyby nie ona. No cóż, żegnaj. A tak, a, a propos, zanim... Czy ty nie wiesz, jak wyglądają programy kulinarne? Piekłem ciasto przed programem, więc zapomnij o tym. Aha, tak działają programy. Dryń, wow, udało nam się. Naprawdę nam się udało. Dobra robota, drużyna. No, e, a więc chodźmy dalej. Klik. Mogę tam wrócić. I co to był za składnik? Cukier?
Dobra. Dobra. To słuchajcie, tutaj sobie skończymy. Jesteśmy przy rdzeniu, tak? Widok na rdzeń, tak. Jesteśmy w widoku na rdzeniu. Dziękuję za oglądanie. No i nara.